Hejka moi drodzy, ja jestem Pozter i witam was bardzo, ale to bardzo serdecznie w następnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj, moi drodzy, gramy sobie w gierkę następującą, a mianowicie House Flipper. I moi drodzy, przyznam się, że zagrałem godzinę 40 na swoim prywatnym save'ie i muszę przyznać, że spodobała mi się ta gra. I to dość bardzo. No i ogólnie postanowiłem nagrać z niej serię. No ale jak to? No ej, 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 ej. No. Teraz nazwa profilu niech będzie do odcinków, żebym nie stracił swojego. No i moi drodzy, co? No to bierzemy nowa gra, tak? I zaczynamy naszą przygodę. Tak wiem. Tu już ogólnie mam ogarnięte, spokojnie. Boże, jaki syf. A to zaraz będę mieć opcję czyszczenia. To trzeba, wiadomo, ładnie. To trzeba wyrzucić, to też, to też. To później tak wszystko. Dobra. Teraz używamy. Bierzemy poczta Sandra Żur. Od pani Sandry Żur. Przyjmiemy zlecenie. Dzięki. Teraz tak. A tu możemy w ogóle wejść? Aha, możemy. A tu jest wyjście. Dobra. Wiem, gdzie jest tablet. Spokojnie. No więc zaczynamy, prawda? Od wyrzucenia wszystkich śmieci. Hops, hops, hop, Boże. Ale ja tu widzę, że tu jakaś była gruba impra. Bo były raczej by nie wypił wszystkich puszek. Chociaż nie wiem, no to jest gra, tak. No to nie wiem. Bierzemy sobie mop, czyścimy sobie. Ogólnie ja tą misję już robiłem. Tak więc ogólnie już spokojnie. Wiem wszystko. Tylko według mnie najgorsze w tej grze jest malowanie, bo to nie podpowie, no nic nie podpowie, gdzie jest coś ubrudzone, gdzie jest niedomalowane. Tylko pokazuje takie 90% i sam sobie się domyślaj, no. I to moim zdaniem ogólnie jest najgorsze w tej grze. Dzięki. Wiem, że się rozwijam. Się rozwijam przez całe życie, naprawdę. Oj. Aha, dobra, już wiem, czego żeśmy nie posprzątali. A może tak ustawmy, prawda, te rzeczy. Hops.
No bo tak, prawda, będzie ładnie, jak to ustawimy. Wazon na miejsce. Czajnik też możemy, prawda, o tu postawić, będzie bardzo ładnie. Noże stoją, no to teraz uwaga, uwaga, to tego nie chcę. Tu bierzemy w sklep, bierzemy kaloryfer, kupujemy, stawiamy, montujemy. No i prawda, mamy zamontowane. Nie, nie chcę kończyć tego zlecenia. Tutaj już nic. Tutaj są zadania, aby wyrzucić i posprzątać. Wyrzucamy wszystkie śmieci. No i już teraz wyczyszczamy, czyścimy zabrudzenia. Będzie ładniej na pewno. Złożone i gramatycznie. Ładniej. No i ogólnie tu już, nie wiem, podłoga? Tak, podłoga. No i fajnie. Zlecenie. O, jeszcze to ustawimy, żeby było ładnie. No i tak otóż to mamy posprzątane zlecenie Zemsta X. Możemy już iść, tak? Oj nie, dobra, niech będzie wróć do biura. Dostałem za to kasę? Chyba dostałem. Chyba miałem tylko 30 tysięcy, tak mi się wydaje. Ale dobra, nie przejmujemy się, robimy następne. Jak to kontynuuj? To co, ja tego nie skończyłem? To tak można? Dobra. Dobra, tego akurat nie wiedziałem. To muszę przyznać, że to mnie akurat zaskoczyło. No i mamy już poczta. A niech będą te porządki w garażu. Ach, ten mąż i jego garaż, nie? Dobra, otwieramy. No już na samym początku wyrzucamy wszystko jak leci. W ogóle nie czaję, Boże, ludzie mają takie syfy w tych garażach. Nie wiem po prostu jak tak się da. Hops, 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 te stare opony, tutaj wszystko leci. Rowery zaraz podniesiemy, już człowieku, nie denerwuj, Andrzeju, nie denerwuj się, już, o, prawda, o, pięknie, pięknie, Teraz zamieniamy na czyszczenie. No i teraz można, prawda, przenieść to coś. Oj, pardon.
Albo jeszcze najgorsze są te ślady opon, bo to po prostu się tak długo zmywa. To jest tak okropne. Aha, bo ja wszystkiego nie wyrzuciłem. Noż kurde, zawsze mi się myli. Chcę przełączyć na to przenoszenie z przedmiotów. A naciskam tab. To jest moim zdaniem najgorsze. Naprawdę. Teraz tak. Okej. A jeszcze tutaj. Hops. I chyba... A nie, teraz jeszcze stół. I czy to już... Czy to zaraz, czy to... No to gdzieś tu... A, jeszcze z tego. I już. Teraz myjemy okno. Tak naprawdę w sumie jeszcze poprzestawiałbym te narzędzia, ale skoro nie trzeba, no to nie muszę, nie? Dobra, tutaj prawda. Pozter perfekcyjny myjacz okien. I teraz w komentarzu hashtag myjacz okien. No i ogólnie możemy zakończyć zlecenie. Poprzestawiałbym te rzeczy, ale mi się nie chce. Fajnie, że mogę robić zdjęcia. A, i teraz uwaga, uwaga. Negocjacje. Ja bym ogólnie wziął płatność za zlecenie plus 20, no bo kasa się przyda. I mam dwa. Weźmy sobie dobry mop oraz to. Jeszcze to się przyda i ogólnie już tak będzie w sumie w miarę dobrze, nie? Oj, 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 kurczę, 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 kurczę. Wszystko wyczyszczone wszystko. Kurde, perfekt. Jezu, kiedy ja mogę... W ogóle... Najlepsze jest to, że ja ogólnie coś tam oglądałem jeszcze na YouTubie, jak grać w tą grę i ogólnie... Ja teraz zauważyłem, że ja teraz w sumie w ogóle nie potrzebuję tego, w ogóle nie potrzebuję żadnego początku. Ja bym mógł już dostać wszystko.
Ja bym se poradził jakoś, ale bym se poradził. Teraz moment, poczekajcie, bo muszę zobaczyć, ile tutaj ja mam nagrania. 10 minutek prawie. A to jeszcze ze wstępem. To tak umówmy się, że robimy jedno zlecenie tak na szybko. No, kaloryfer. Zaczynamy tutaj nic. Tutaj też nic. Tutaj zamontuj urządzenia. O, tutaj mamy kaloryfer do zamontowania. Bierzemy kaloryfer. Kupujemy. Oczywiście od razu zamontowujemy. Ja bym ogólnie mógł po prostu dostać wszystko z montażu, wszystkie punkty, wszystkie narzędzia i ja bym sobie poradził. To by była dla mnie fajna praca. Boże, masz, proszę, mogę pójść w montaż. Znowu kupujemy kaloryfer. Hops. Bierzemy sobie, nakręcamy. Śrubeczki. Powiem, że taka lightowa dość praca. Zobaczymy, ile za nią dostaniemy. Już koniec. Nic. Oraz tutaj są jakieś dwa urządzenia. To jest grzejnik łazienkowy. Dobrze, możemy. Tego jeszcze akurat nie montowałem, ale dobra, nauczymy się. Przyda się kiedyś. Montowany grzejnik łazienkowy. Okej, chyba na moim prywatnym zapisie tej akurat misji nie robiłem. Ale no już, dobra, fajnie. Coś tutaj jeszcze jest do zamontowania na minimapie. Co to jest? Zlew. Trzeba podkręcać te zawory. Teraz weźmiemy tab. Piszemy zlew. Jest. Montujemy, oczywiście montujemy. I ogólnie tutaj to jest jakaś chyba technologia, czy... O jacie.
Dobra. To jest dość ciekawa misja, jeżeli chodzi, żeby się cokolwiek nauczyć z niej. No za dużo sprzętu to my z tego nie dostaniemy, nie? Ale no. Aha, tutaj jeszcze chyba coś dokręcić. O, dokładnie to. I tutaj to. To tu. Tak. Oraz to tutaj. Teraz sama. Nie wiem, co to jest. Chyba bateria. Chyba bateria. Może ktoś napisać w komentarzu, co to jest. Strzelam, że to jest bateria chyba. Albo sam kran. No to jak kran, to tak. Kran albo bateria. No i fajnie. I ogólnie już ukończyłem, zakończyłem. O, no proszę. Parę kaloryferów. Jeden zlew. No i już, prawda, prawie 1000. I przy okazji sobie weźmiemy sobie złota rączka. Niech będzie. Na razie nie mam. No więc montaż. Pójdziemy sobie na razie w montaż. Sprzątanie by mi się kurde przydało. I ogólnie ze sprzątania to by dużo się przydało. Demolka, o to jeszcze dużo, dużo, dużo. Malowanie to jeszcze spokojnie, a to jest budowanie. No i co? No i ogólnie, moi drodzy, ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jeżeli chcecie, zostawcie suba, łapkę w górę, ja będę za to bardzo wdzięczny. No i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!